Siemano, siemano. Co, ostatnio poruszyliśmy temat tej kuchenki. No jak mamy kuchenkę, to co? Należałoby zakupić woka. Jak zakupimy woka, należy go wysezonować. Fabrycznie przychodzi nam czysta stal węglowa, pokryta specjalnym jakimś preparatem bardzo tłustym, prawdopodobnie po to, żeby nam to w fabryce czy w trakcie transportu nie zardzewiało, więc należy najpierw woka odtłuścić. Odtłuszczamy, woda, w tym przypadku Ludwik, nasz polski klasyczny Ludwik, szmatka. I to będzie jedyny moment, gdzie nasz wok będzie miał kontakt z detergentem. Później już tylko sama czysta woda. Także wsadzamy do wiadra, tutaj w plenerze. Wiadro super nam się sprawdzi. I zaczynamy odtłuszczać go. Dokładnie usuniemy cały tłuszcz, który prawdopodobnie i tak by nam się wypalił, ale jak zalecenia producenta mówią, dokładnie wymyć detergentem. Nie będę Wam już pokazywał, idę sobie wypłukać pod bieżącą wodą. Dobra. Wok jest wymyty, odtłuszczony. Bierzemy się za wypalanie. Stal węglowa, jak odbierzemy ją od sprzedawcy czy też producenta, będzie błyszczała się tak jak stal. A my musimy wypalić ją. Żeby ją wypalić i żeby zmieniła nam kolor, a później naniesiemy na to warstwę oleju. To co? Zaczynamy. No, widać, że to wszystko nam się nagrzewa. A stal już tutaj w centralnym punkcie zaczyna zmieniać nam kolor. Patrzcie, w tym miejscu ze srebrnej zrobiła się najpierw brązowa, a teraz niebieska. I do takiego stanu musimy doprowadzić całą powierzchnię naszego woka. Będziemy sobie go obracać w różnych kierunkach.
Czuć, jak ten smar techniczny odparowuje. Prawdopodobnie i resztki na woku mogą się wypalać, jak i też na samej kuchence. No, już spora część woka zmieniła nam kolor. Ale jeszcze do całości troszeczkę nam brakuje. Ja pierwszy raz w życiu mam kontakt z tego typu wokiem. Wcześniej robiłem na wokach teflonowych, ale to ciężko porównać, bo tam nie byliśmy w stanie uzyskać tak wysokich temperatur, gdzie tu temperatury dochodzą do sześciuset stopni, a w klasycznym teflonowym woku możemy teflon podgrzewać do dwustu siedemdziesięciu stopni. No i super, tu już pięknie pokryło nam się niebieskim kolorem, jeszcze ta część. No, czuć, że tutaj temperatury są niemałe. Dobra. Jeszcze została nam tutaj prawa strona i przy samej rączce. Wok w całości zmienił nam kolor ze stalowego na niebieski. Patrzcie, jak to wygląda. Trzeba uważać, bo to jest bardzo, bardzo, to bardzo gorące. W tym momencie wyłączamy kuchenkę i nanosimy na woka olej. Ja używam oleju arachidowego, bo ma najwyższą temperaturę spalania. No chyba jeszcze awokado ma jeszcze wyższą lub podobną, ale jest to dużo droższy olej. I dobra. Nanosimy. Musimy teraz olejem pokryć całego naszego woka. Spróbujemy dokonać tego najpierw poprzez przelanie, a później rozetrzemy to szmatą. Mamy szmatkę bawełnianą i teraz spróbujemy ten olej rozetrzeć po całym woku. O, ładnie nam się to rozprowadziło.
Widać, że ewidentnie po naniesieniu oleju wszystko to nam ładnie ściemniało. No dobra, i znów wypalamy teraz olej. No i co? I tym oto sposobem zaraz będziemy mieli pierwszego naszego wysezonowanego woka. Szczerze powiem Wam, że to było moje marzenie mieć prawdziwego woka i robić na nim prawdziwe stir-fry i inne azjatyckie przysmaki. Jeszcze troszkę oleju. Ok. Zostawimy go. A teraz idę po cebulę, żeby zaromatyzować go. Będziemy musieli cebulę przepalić na woku. Ale gorąca rączka. I tak właśnie przepaliliśmy naszą pierwszą cebulę. No, ciężko tego ruchu będzie się nauczyć, bo jest ciężki. Idziemy wypłukać go wodą. Woka wyczyściliśmy tylko wodą i nanosimy kolejną warstwę tłuszczyku. I tak po każdym użyciu będziemy tylko czyścić go wodą, a później smarować olejem. Im dłużej będziemy go używać, tym będzie coraz lepszy. Dziękuję za jajko. Zobaczmy, jak wygląda temat jajka. No. Widzę, że wszystko nam się tutaj robi szybko, ale jak dotkniemy, nic nie przywiera. Fajna ta łyżka wyprofilowana jest tak, że tak jak kształt woka, tak możemy pocierać.
Ale jak widzicie, do powierzchni nic nam się nie przykleiło i o to chodziło. Do zobaczenia w następnym odcinku.